Witam Ciebie, Grzegorzu. Dwa nastroje. Wczoraj euforia, dzisiaj troszeczkę gorzej.
No niestety, w tym meczu nie udało nam się pokazać tego, co potrafimy. Ja powiedziałem wczoraj już też rozmawiając z radiem, że nie mamy jeszcze zgrania, mamy nowy zespół, świeży zespół. Awansując do pierwszej ligi, wzmocniliśmy się, w sumie mamy 8 czy 9 nowych chłopaków. Widać było brak zgrania. W pierwszej połowie parę akcji wyszło, grali, no można powiedzieć w tym momencie chłopacy z dotychczasowej drużyny, z którą występowaliśmy w drugiej lidze. I to już skutkowało tym, że z niekorzystnego wyniku 0-1 wyszliśmy na 2-1 do przodu. Później jak zaczęliśmy wprowadzać trochę zmian, już grali świeży chłopacy, nowi, których gry, no można powiedzieć, nie jesteśmy w stanie na chwilę obecną jeszcze rozpoznać. No, straciliśmy strasznie, strasznie na własną prośbę kolejne bramki, najpierw do remisu i później dwie kolejne przegraliśmy 4-2.
Powiedz mi, gracie drugi mecz w pierwszej lidze. Jak byś porównał drugą ligę z pierwszą?
Poziom zdecydowanie jest wyższy. Tutaj na pewno nie można niczego się spodziewać. Nikt nie jest, można powiedzieć, zamykającym tabelę, tak? Tutaj zawsze każda drużyna może sprawić niespodziankę i w tym momencie, czy gra się z pierwszą drużyną, czy gra się z ostatnią drużyną, trzeba tak samo z siebie dać wszystko.
Życzymy Ci powodzenia i pozdrów chłopaków. Nie załamywać się i gramy dalej.
Dziękuję, dziękuję. Oczywiście przekażę.
Jacku, zagraliście dzisiaj wspaniały mecz po raz kolejny. No i tak jak zawsze, macie ten wspaniały początek, <laughs> i żeby tylko było tak dalej.
No miejmy nadzieję, że tak będzie. Jak masz rację, zawsze początki mamy niezłe, a później jakoś tak ucieka z nas życie. Miejmy nadzieję, że tym razem zmienimy to. Wtedy mieliśmy troszeczkę gorszy start, bo zgubiliśmy punkty na samym początku. Tutaj jest lepiej, aczkolwiek ten mecz dzisiaj <clears throat> przy wyniku 2-2 już nam trochę przestał wychodzić. Musimy poprawić parę elementów. Miejmy nadzieję, że się uda w przyszłym.
Rozumiem, że wyciągnęliście wnioski z poprzednich sezonów i tym razem Prawobrzeże będzie walczyło o najwyższe cele.
No, Jak zawsze walczymy o najwyższe cele, tym razem może uda się wskoczyć w końcu na pudło. Dawno nie byliśmy, także.
Macie solidną ławkę rezerwowych, Jacku, i w tym jest siła wasza, tak? Że po prostu macie zespół, który jest silny jako kolektyw. I tutaj, rozumiem, wygrywacie tu ze wszystkim.
No tak, ławkę rezerwowych mamy naprawdę sporą, także przyszło kilku kolegów, którzy grali z nami wcześniej. Zmieniamy się dość często, także tej siły starcza na cały mecz. Teraz tylko kwestia taktyki i myślę, że będzie bardzo dobrze.
Zawsze widzę was z uśmiechami na twarzy i takimi was zawsze chcę widzieć.
No na pewno będziemy, to daję słowo.
Do zobaczenia i powodzenia.
Dziękuję.
Łukaszu, no jesteście nowym zespołem u nas w lidze. Powiedz mi pierwsze wrażenia, jakie u ciebie wystąpiły po pierwszych spotkaniach, dwóch właściwie, które żeście zwycięsko zakończyli.
No tak, na początku chciałem podziękować firmie Ascotech, dzięki której tu jesteśmy. Myślę, że organizacja jest bardzo pozytywna, wszystko na plus, sędziowie, ogólnie wszystko fajnie zorganizowane, oprawa cała i no i w fajnym miejscu.
Powiedz mi, przy Jupiterach już graliście?
Jasne, gramy regularnie. Na szczęście już teraz postęp techniki w Polsce udostępnił nam, że możemy grać przy takich światłach.
Powiedz mi, jak z wielkością boiska, bo do tej pory graliście na Orlikach.
Tak, no powoli się przyzwyczajamy i myślę, że jest coraz lepiej.
Powiedz mi, wyglądacie na zespół, który będzie liczył się w walce o awans. Czy taki sobie stawialiście cel przed ligą?
Szczerze powiem, inaczej byśmy nie przychodzili tutaj, gdybyśmy nie walczyli o najwyższe cele oczywiście. A awansa, kto wie, może i po wzmocnieniu kadry i o mistrzostwo.
No, wydaje mi się, że w takim składzie, jakim teraz występujecie, spokojnie dalibyście sobie radę w pierwszej lidze.
No na pewno.
Ale przy takiej publiczności, jaką macie tutaj wsparcie, to jest sztuką nie wygrać.
No pewnie, no, polskie dziewczyny dają najwięcej wigoru.
Dziękuję wam i powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Powiedz mi, dzisiaj nie napracowałeś się za bardzo w tym pojedynku. Zero z tyłu, świadczy o tym, że było mało strzałów, czy po prostu miałeś mało pracy?
Po prostu miałem mało pracy i było mało strzałów.
A powiedz mi, w wczorajszym meczu też super wystąpiłeś i wygraliście pojedynek. Powiedz mi, jak sobie radzisz tutaj w lidze drugiej, która teraz wystartowała, żeście zainaugurowali, jak cię broni w bramce?
No, broni się ogólnie dobrze, pomału się ogrywam na bramce i przyzwyczaiłem się do boiska.
Jesteś stałym zawodnikiem Ascotechu?
Tak, bramkarzem.
Jest to twój debiut w Netto SLPN. Jak oceniasz naszą ligę?
No, liga jest w sumie bardzo dobra, dużo drużyn i rozgrywki są na szeroką skalę reklamowane.
Czy waszą aspiracją jest awans do pierwszej ligi?
Tak, szczególnie.
To życzę powodzenia. Piotrze, występujesz w roli trenera Baltiki Pazim. Powiedz mi, czy już widać różnicę między drugą a pierwszą ligą?
No to bardzo dużą różnicę widać. Chciałem się powiedzieć, że tutaj w pierwszej lidze to troszeczkę więcej się biega i zespoły są więcej profesjonalne niż w drugiej lidze. Więcej się po prostu przykładają do gry.
No ale dajecie sobie wspaniale radę, gracie jak równy z równym.
No, nie powiedziałbym tak, <laughs> dlatego że po prostu płacimy na razie frycowe, tak? To jest drugi mecz. Pierwszy zapłaciliśmy bardzo wysoką porażką z Castoramą. Myślę, że dzisiaj jest taki mecz na przełamanie i myślę, że chłopcy spróbują powalczyć i zwyciężyć.
Ja nie mówię o wynikach, ja mówię o stylu gry. Naprawdę nie widać różnicy między wami, a tylko macie więcej, mniej szczęścia.
No, na razie od szczęścia troszeczkę nie mamy, ale w tej rywalizacji niestety, ale liczą się punktów, a tych punktów na razie nie mamy.
Dokładnie tak jak każdy trener mówi, tak mówisz i ty. Ale wydaje mi się, że spokojnie sobie poradzicie w tej pierwszej lidze. Jakie cele sobie stawiacie przed tym sezonem?
Cele zawsze stawiamy sobie jak najwyżej, po prostu to zależy nie tylko ode mnie, to zależy też od chłopaków i cele są nałożone przez tutaj dyrekcję Baltiki. I no po prostu chcemy zagrać w pierwszej czwórce, no, być w pierwszej czwórce.
No i to chciałem usłyszeć. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję.
Proszę mi powiedzieć, bo widzę, że pana na każdym meczu śledzi pan poczynania tutaj swoich podopiecznych. Jak pan ocenia właśnie poziom prezentowanych drużyn tutaj u nas w Netto SLPN, a w poprzedniej lidze?
No jest poziom tu przynajmniej na podstawie tych dwóch pierwszych meczów jest poziom wysoki. Chyba tak trafiliśmy też na jedną drużynę z czołówki z pierwszej ligi i teraz trafiamy na drużynę, która weszła do pierwszej ligi i tu młodzież gra dobrze. W porównaniu z innymi rozgrywkami tu widać ten poziom wyrównany jest i lepszy chyba.
Ale wydaje mi się, że chłopcy reprezentują z Baltic Pazim będą godnie go reprezentować.
Ja myślę, że tak, przekonany jestem i kierownictwo tego oczekuje, <laughs> prawda, żebyśmy się w ogonie nie znaleźli i myślę, że powoli rozegrają się na tym boisku i będą grać. No, materiał jest.
Dokładnie, materiał jest, także życzę powodzenia. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Piotrze, no, mieliście okazję spotkać się z najlepszym zespołem ligi i teraz z Beniaminkiem. Jak oceniasz różnicę tych dwóch przeciwników?
Na pewno drużyna Devilsów jako mistrz, obrońca tytułu pokazał Beniaminkowi, że nie będzie nam lekko w lidze. No, mieliśmy kilka okazji dobrych w tym meczu do strzelenia bramki, może nawet więcej bramek niż drużyna Devilsów, lecz wykazali się dużym doświadczeniem i umieli wykorzystać te sytuacje, które mieli. No dzisiaj mecz jest trochę łatwiejszy, ale tak musimy się dużo nabiegać. Mamy kilka sytuacji. Nasz napastnik Adrian Stefanowicz mógł chyba z 5 strzelić do przerwy, ale na razie 3-2. Zobaczymy, jak będzie po przerwie.
Dokładnie słyszałem tu podpowiedzi waszego pana Edwarda, który mówi, że już powinniście 5 prowadzić, a wynik jest jaki jest. Powiedz mi, jeżeli nie poprawicie skuteczności, to będzie ciężko.
Będzie ciężko. Jeżeli nie poprawimy skuteczności, to na pewno przegramy ten mecz, bo wątpię, żeby drużyna Baltiki nie strzeliła żadnej bramki, bo grają to naprawdę dobrzy zawodnicy.
Piotrze, życzę ci powodzenia i do zobaczenia.
Dziękuję.